Myślę, że wszystkie dzieci wiedzą, że jest to dzień urodzin błogosławionego Jana Pawła drugiego. Przypadł mi zaszczyt powitać księdza infułata Adama Krasińskiego, reprezentującego Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego, metropolitę białostockiego. Brawa!
Witam Was i pozdrawiam słowami błogosławionego papieża Jana Pawła drugiego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Powtórzcie. Niech będzie pochwalony Chrystus. Ślicznie. Pan Jezus wybrał spośród narodów słowiańskich Polskę, naszą ojczyznę, a w niej papieża, najlepszego z rodu Polaków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ale nie zapomnijcie o trzymaniu kartek nad głowami. Trzymamy. Błogosławiony Jan Paweł drugi. Powtarzamy głośno. Błogosławiony Jan Paweł drugi. Jeszcze raz głośniej. Błogosławiony Jan Paweł drugi. Jeszcze raz głośniej. Błogosławiony Jan Paweł drugi.
Serca po prostu jestem pod wrażeniem. Tu przed ołtarzem. Jest cudnie, Boże, jest cudnie. Dziękuję, dziękuję.
Bardzo piękny pomysł, bardzo piękny pomysł. Dziękujemy bardzo.
Cudnie.
Jak młodo się zrobiło przy naszym kościele, jak młodo.
I tysiąc pięćset dzieci. Księże proboszczu.
Bardzo fajnie.
tysiąc pięćset dzieci.
Gratuluję.
tysiąc pięćset. Bez tego dzisiaj
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i za te przepiękne święta, które macie.
No nie powiem, że z zazdrości, ale prawie z zazdrości, ponieważ jak patrzyłam, co inne robią miasta dla błogosławionego Jana Pawła drugiego, więc zaczęłam no, gdzieś tam myśleć, dlaczego Białystok nie? A ponieważ pracuję w przedszkolu, no więc co mogą zrobić przedszkolaki? Yy, zaczęłam się zastanawiać, że może właśnie drzewo, które jest takim symbolem i życia, symbolem siły, symbolem wiary, stąd pomysł na drzewo. Spytałam przedszkolaki, czy chciałyby wziąć w tym udział, inne przedszkola również. Yy, Wszyscy mówili, że fajnie, że właściwie no Białystok nic takiego fajnego, masowego nie zrobił. Stąd zrodził się taki po prostu pomysł, a nie inny.
To jedyny jak gdyby cel, który przyświecał tego typu akcje.
Nie, na pewno nie, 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 na pewno. Chcieliśmy w ten sposób złożyć hołd Janowi, wielkiemu Polakowi, papieżowi naszemu Janowi Pawłowi drugiemu. Chcieliśmy również nauczyć, osiągnąć jakiś cel wychowawczy, nauczyć dzieci, że nie należy tylko brać, prawda, ale należy coś innemu człowiekowi, wielkiemu Polakowi dać. Bożena Artukiewicz, dyrektor przedszkola numer sześćdziesiąt cztery w Białymstoku.